Mają ponad 22 tysiące restauracji w 135 krajach. Siedziba mieści się w Dallas, Texas i Louisville w stanie Kentucky. Powstało w 1930 roku. Pod względem popularności wśród sieci fast food KFC ustępuje wyłącznie restauracjom McDonald's. Stworzyli wirtualnego influencera. Jest stylowy, nowoczesny i udziela się na Instagramie i Twitterze. Wygenerowany komputerowo wirtualny influencer KFC ma stylizowane siwe włosy, tatuaż na brzuchu, tajny przepis na sukces i nowoczesne podejście do ubioru. Marka została oficjalnym partnerem Ekstraklasa Games, turnieju gry EA Sports FIFA w Polsce. Zakład w Łopuszynie w powiecie kieleckim przetwarza mięso z kurczaków, które trafia potem do znanych restauracji w całej Polsce. Edyta Górniak wyprawiła synowi Alanowi 15 urodziny w sopockim KFC, gdzie dla nastolatka przygotowano m.in. tort z hamburgerów. Brawo Edyta! Pod koniec 2018 roku otwarto w Katowicach 250 lokal w Polsce. Z tej okazji w dniu otwarcia 250 lokalu w każdej restauracji w kraju przygotowano 250 darmowych kubełków. Wystarczyło powiedzieć prawdziwy kurczak, prawdziwy smak i kubełek był twój. W lutym 2019 roku KFC zatrudniło Robocopa, aby ten chronił ich przepis na smażonego kurczaka. KFC wprowadziło na amerykański rynek wkład do kominka, który po rozpaleniu pachnie jak smażony kurczak. W czerwcu 2018 roku prezydent Andrzej Duda wybrał się do krakowskiego KFC, gdzie pani Katarzyna zadała mu niewygodne pytanie o konstytucję, po czym cała Polska o tym mówiła. KFC jest jedną z najpopularniejszych sieci typu fast food w Chinach. Jest to też kraj, w którym znajduje się najwięcej restauracji sieci w porównaniu do innych państw. Dla porównania w Chinach znajduje się ponad 5000 restauracji KFC i tylko, albo aż 2,5 tysiąca McDonaldów. Jednym z powodów jest fakt, że KFC było pierwszym zachodnim fast foodem, który wszedł do Chin.
That it was worth one more try. With every star, we are born again.
Założycielem jest Harland Sanders, który urodził się 9 września 1890 roku. Był najstarszym z trójki dzieci. Gdy zmarł jego ojciec, miał 6 lat i żeby pomóc mamie, gotował codziennie obiady. W wieku 10 lat zatrudniono go za $2 miesięcznie do pracy na kuchni w pobliskiej farmie. W 1902 roku Harland opuścił rodzinny dom. Już jako dwunastolatek podjął pracę jako robotnik na farmie. Potem w wieku 13 lat podjął się pracy malowania zaprzęgów konnych w Indianapolis. Jako piętnastolatek obsługiwał linię tramwajową na terenie New Albana. Przez pewien czas był strażakiem, a następnie zaciągnął się do wojska na Kubie. Mało kto mówił o tym, że sfałszował swoją datę urodzenia, żeby dostać się do wojska. Był jeszcze sternikiem na rzecznym statku parowym, sprzedawcą opon samochodowych oraz agentem ubezpieczeniowym. Warto podkreślić, że również skończył studia prawnicze i pełnił funkcję sędziego pokoju. Jego karierę przerwał incydent w postaci bójki, w jaką wdał się z klientem na sali sądowej podczas jednego z procesów. Po tym incydencie przeprowadził się do matki do Henryville i zatrudnił się jako pracownik kolei na linii kolejowej Pensylwania. To właśnie tutaj zostaje agentem ubezpieczeniowym i to w dodatku dzisiaj znanego Prudential Life Insurance Company. Tutaj niestety też za długo nie zagrzał miejsca, bo wylano go za niesubordynację.
The love that you were giving is salvation. You will keep me moving if I'm patient. I just wanna get right to the reason. You love me so I could I be complacent.
Założył potem firmę trudniącą się przeprawami promowymi na rzece Ohio i firma z miejsca stała się hitem. Został potem sekretarzem Izby Handlowej w Indianie, ale jak sam przyznał, pracował tam tylko rok, nie szło mu najlepiej i zrezygnował. Sprzedał swoją firmę z przeprawami promowymi za 22 tysiące dolarów, co stanowi równowartość dzisiejszych 300 tysięcy. Użył tych pieniędzy do stworzenia firmy produkującej lampy acetylenowe. Niestety konkurencja przepędziła Sandersa, szczególnie po tym, jak ci zaczęli sprzedawać lampy elektryczne. Podjął się pracy potem handlowca dla znanej firmy Michelin i sprzedawał opony. Można powiedzieć, że tak szybko pozyskiwał posady, jakie tracił. W następnych latach, głównie z powodu panującego kryzysu gospodarczego, non-stop tracił pracę, jak ją zdobywał. W wieku 40 lat Sanders został właścicielem małej stacji benzynowej. Otworzył potem motel z restauracją po drugiej stronie ulicy. I to właśnie w tej restauracji wymyślił specjalną panierkę do kurczaka. Jego pierwsza restauracja miała jedynie 6 stolików. Panierka składała się z 11 różnych ziół i przypraw korzennych. Choć smak jego kurczaka stał się słynny na całym świecie, to w latach 50. XX wieku Harland popadł w tarapaty finansowe i zbankrutował. Utrzymywał się potem z comiesięcznej zapomogi socjalnej w wysokości 105 dolarów. 62-letni bankrut Harland Sanders zaczął od zera. Nie poddał się, tylko wziął się do roboty.
Leave it all behind. I'm confident your love will be my sign. But sana sana nakupenda roho yangu.
Ruszył samochodem na podbój całego stanu Indiana, zatrzymując się we wszystkich restauracjach, proponując przepis na swojego kurczaka, gdzie za każdą sprzedaną przez restauratorów porcję Harland otrzymywał 25 centów. 12 lat później jego chrupkie kurczaki serwowano w 600 amerykańskich i kanadyjskich restauracjach. W 1976 roku Sanders stał się najbardziej rozpoznawalnym człowiekiem w USA. Harland odsprzedał potem swój patent za 2 miliony dolarów przedsiębiorstwu gastronomicznemu KFC, gdy skończył 74 lata i przeszedł na emeryturę. Firma KFC z szacunku do Sandersa po dzisiejszy dzień używa logo z jego podobizną. Harland pozostał ambasadorem marki. Aż do śmierci przedsiębiorca objeżdżał swoje restauracje, pomimo tego, że nie był już formalnie ich właścicielem, i doglądał, czy wszystko jest w porządku. Jeśli chodzi o panierkę, to połowa składników pochodzi z jednej fabryki, po czym już jako mieszanka transportowana jest do drugiej, która dokłada swoją połowę. Dyrektorzy KFC uznali, że swojego cennego przepisu nie będą chronić patentem. KFC zorganizowała wyzwanie polegające na tym, że pierwszy maluch, który otrzyma imię na cześć pułkownika Sandersa, dostanie stypendium na przyszłą edukację. Siedmiotygodniowy Harold otrzymał 11 tysięcy dolarów na swoją edukację. Kentucky Fried Chicken, tak brzmi rozwinięcie skrótu, pełna nazwa firmy funkcjonowała jednak tylko do 1991, bo dyrektorzy jej się wstydzili.
Na początku lat 90. w obliczu dietowania i mody na zdrowsze odżywianie, środkowy człon nazwy fried, czyli smażony, okazał się kłopotliwy. KFC nie zrezygnowało ze smażenia, tylko zrezygnowali z nazwy, licząc, że to pozwoli im utrzymać wysoką sprzedaż. KFC w przeciwieństwie do wielu innych restauracji szybkiej obsługi nie smaży w głębokim tłuszczu, a przynajmniej nie do końca. Faktycznie kawałki kurczaka w panierce nurkują w tym gorącym oleju, ale dodatkowo traktowane są podwyższonym ciśnieniem. Za sprawą zwiększonego ciśnienia możliwe jest smażenie w wyższej temperaturze. Szybciej, a ponoć także i zdrowiej. W Japonii stojący na stole kubeł skrzydełek z KFC to tradycja. Zamówienia na świąteczne zestawy w KFC składa się w Japonii nawet z kilkumiesięcznym wyprzedzeniem, a kolejki po odbiór ciągną się godzinami. W 1970 roku w Nagoi powstała pierwsza japońska restauracja KFC. 3 lata później za sprawą kampanii reklamowej Kentucky for Christmas popularność restauracji zaczęła gwałtownie rosnąć. Dziś właściciele amerykańskich restauracji w czasie Wigilii zarabiają 20% swojego rocznego dochodu. KFC wyprodukowało kulę do kąpieli o zapachu kurczaka. Mikstura zawiera tajną mieszankę ziół i przypraw. Ma kształt udka kurczaka smażonego w głębokim tłuszczu. Na twarz jeszcze można nałożyć krem przeciwsłoneczny tej marki oraz pomalować paznokcie jadalnymi lakierami o smaku klasycznego oraz pikantnego kurczaka. Usta można jeszcze musnąć smakowitą pomadką, a w domu odpalić świeczkę o zapachu kubełka. Na Twitterze zauważono, że profil KFC ma obserwowanych tylko 11 osób. Wśród nich były członkinie zespołu Spice Girls oraz 6 mężczyzn o imieniu Herb. Wszystko dlatego, że receptura składa się właśnie z 11 herbów i spices, czyli 11 ziół i przypraw. W Grze o Tron Kristian Nairn grał postać Hodora przez 6,5 sezonu, dopóki nie został zabity, uwaga spoiler, i to przez białych wędrowców. To był dla fanów serialu najgorszy moment. Hodor poświęca swoje życie, ale za to miał potem okazję reklamować KFC. KFC w przeciwieństwie do innych fast foodów nie ma długiego okresu przydatności do spożycia. W KFC nie znajdziemy mielonego mięsa, wszystko co jemy jest pokrojonym mięsem. Mamy więc pewność, że kawałki kurczaka to z pewnością kawałki kurczaka.
Story that we never told. So fire shaking for my own. You said just keep holding on.
Pierwszy kubełek pełen kawałków kurczaka Kentucky Colonel na wynos powstał w 1957 roku, używając sloganu reklamowego Finger Lickin' Good, co w wolnym tłumaczeniu oznacza dobre, że palce lizać. W Chinach źle przetłumaczono to hasło. Z powodu błędnego tłumaczenia Chińczycy dziwili się, że mają zjeść swoje palce. Najlepsze jest jednak to, że hasło było źle przetłumaczone dość długo, bo od 1956 do 2011, czyli przez 55 lat. Hasło reklamowe w ogóle wzięło się stąd, że początkowo pracownicy z obrzydzeniem obserwowali, jak co po niektórzy klienci obrzydliwie oblizywali sobie palce po posiłku. W końcu kierownik miał podsumować całą sprawę, że ich jedzenie jest tak dobre, że palce lizać. W 1993 roku w Grubej Kaśce w Warszawie otwarta zostaje pierwsza restauracja KFC w Polsce. Wisława Szymborska nie dbała o zdrowe odżywianie. Często zamawiała do swojego mieszkania duże kubełki pikantnych skrzydełek w KFC. Część z nich zjadała, a te, które jej zostały, mroziła, by w dowolnym momencie móc je sobie usmażyć. Przypadkiem informacja trafiła do KFC, a ci przysłali jej specjalne podziękowanie oraz dokument, dzięki któremu w każdym lokalu KFC w Polsce mogła jeść za darmo. Znana ze skromności Szymborska podziękowała i zachowała voucher jedynie jako pamiątkę. Właściciel KFC jest również właścicielem dwóch innych popularnych sieci, Pizza Hut oraz Taco Bell. Pułkownik Sanders zmarł 16 grudnia 1980 roku. W dniu jego śmierci flagi w całym stanie Kentucky zostały opuszczone do połowy masztu i tak pozostały opuszczone przez najbliższe 4 dni po śmierci Harlanda. Nie muszę wam powiedzieć, na co macie teraz wyskoczyć, więc sami się domyślacie. Ja bardzo dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że się materiał podobał. Jak tak, to kciuki do góry, jak nie, to w dół, jak średnio, to w bok. I rzućcie tym tematem do kolejnego filmu. A ja jeszcze raz kłaniam się i bardzo dziękuję za dłuższe oglądanie reklam. To naprawdę wspiera kanał, a my się widzimy już przy okazji następnego. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.
I always be your captain.